Zając Max ratuje Wielkanoc. Tyle razy mi ten film przeszedł koło oczu, że w końcu go zobaczyłem. Myślałem nawet, czy nie opisać tego filmu i przy okazji wsadzić tam jakiegoś mema, czy dwa memy.
Hej, śpiochu, trochę zaspałeś.
A to nie wiem, zgwałciłem.
Ale film nie jest taki zły i w pewnych momentach jest nawet zabawny. Ktoś wpadł jednak na taki mega pomysł, aby zrobić drugą część zwaną Zając Max. Misja Pisanka, którą dzisiaj opiszemy. Użytkownicy ocenili ten film na 5,3. Zastanawiające jest to, że ocena poprzedniej części wynosi 5,6, co by oznaczało, że ten film jest tylko trochę gorszy. Sprawdźmy to. Zanim przejdę do drugiej części, czas powiedzieć, co było wcześniej. Otóż zaczęło się od tego, że kury znosiły jaja, a zwierzęta malowały je i rozdawały. Niestety lisy robiły to źle, więc postanowiono, że tylko zające będą roznosić pisanki. A jako symbol tego dnia wręczono zającom złotą pisankę. Choć Max faktycznie jest głównym bohaterem tej animacji, to pierwszą postacią jest Eni, która zawsze chciała zostać wielkanocnym zającem, ale niestety jest za niska. Ich zajęczą szkołę wraz ze złotą pisanką zauważyły lisy. Max jest za to zającem, który mieszka w małym mieszkaniu w mieście i podziwia Leona. Tego dnia znajduje go Leon, przywódca gangsta zajęcy, który ogłasza nabór do ganku. Jego wybrańcem był Max, który później pożarł się z kumplami. Wskoczył na lecący samolot zabawkowy, dolatując gdzieś w pizdu, dokładnie do zajęczej szkoły, z której parę razy próbował uciec, co nic nie dało, a lisy chciały ukraść złotą pisankę, co też nic nie dało. Po tym jak zagrożenie ze strony lisów zostało zażegnane, Max postanowił, że odchodzi. Wrócił do miasta, dowiadując się, że gang tak naprawdę chce zwinąć koszyczki wielkanocne oraz że lisy przetargowały kapelusz za maskotkę zająca. Co się wydało, ale i tak lisy chciały ukraść złotą pisankę, którą udałoby się zwinąć albo roztrzaskać. Ale ostatecznie Max opanował technikę ukrytego znikająca i dał radę złapać jajo. Ten czyn sprawił, że został wielkanocnym zającem i nie tylko on. Eni za wyczyn również nim została, więc święta uratowane. A teraz przejdźmy do drugiej części. Pozytywną rzeczą jest to, że postacie podkładają ci sami aktorzy, także wielki plus dla polskiego dubbingu.
Na początku widzimy sporo wytwórni, ale jedną z nich jest Akord Film, czyli ci sami, co stworzyli poprzednią część. No i widzimy kurę, której w poprzedniej części nie było, która układa wielką wieżę z jaj, znajdującą się na tak zwanej Górze Everest. No i dostajemy tytuł, czyli Zając Max, misja pisanka. Jest wielkie zgromadzenie przy pisance, która wybiera następnego wśród wielkanocnych zajęcy. Jedną z nich jest Luiza, drugim jest Antek, trzecią jest Eni, a czwartym, i tu nie ma niespodzianki, jest Max. W sumie nie ma się co dziwić, przecież to główny bohater z poprzedniej części, inaczej film by się nigdy nie odbył. Przechodzimy teraz do Maxa. On już dostał list, swoją drogą szybką mają pocztę w zajęczej szkole. Spotyka na swej drodze Leona, szefa gangu z poprzedniej części oraz jego asystentkę, Cindy, czyli tą zajęczycę, przez którą on znalazł się w zajęczej szkole. Leon został streamerem i robi na żywo akrobację na swoim motorze. Stream przerywa jakieś dziecko, które robiło bańki mydlane, któremu Leon chce spuścić w pierdol, bo po prostu... bo tak. Wtrąca się Max, któremu Leon też chce spuścić w pierdol, ale Max opanował już technikę znikacza. Unikając dalej jego ciosów, Max przypadkiem wsiada na jego motor, przelatuje nad obręczą, uszkadza drona i spierdala w nieznane. Ale nie to jest najgorsze. Niestety live nie został wstrzymany i Leon ma same łapki w dół, więc coś tam przemówił i już ma od tak łapki w górę. Swoją drogą ten film powstał rok przed tym, jak YouTube usunął łapki w dół. Ta decyzja miała zapobiec falom nienawiści pod konkretnymi filmami. Świetna wymówka, naprawdę, choć niektórym twórcom chyba faktycznie było lepiej. Tak jak przykładowo temu Leonowi z dzisiejszego odcinka. No dobra, wracamy do Maxa. On jedzie na swoim motorze i spotyka Eni, którą dość ciepło wita, a teraz przejdźmy do lisów. Jeden z nich, Ferdynand, zrobił w lesie pułapki. Działa to tak, że o, zając sobie kica, znajduje pisankę, trafia na sznurek, wpada do rozkopanego dołu, a pułapka łapie koszyk. Ta, tylko problem jest taki, że skąd wiesz, że akurat zając podejdzie od tej strony? Do tego jeszcze przejdziemy, bo koło lisów akurat kręcili się Eni i Max. Żeby im uciec, Eni wskakuje na motor i obaj dojeżdżają do zajęczej szkoły. Swoją drogą to całkiem niezłe wejście smoka. Wróćmy teraz do lisów, których matka jest totalnie wkurwiona oraz do kur, które już ułożyły całą wieżę z jaj. I teraz one lecą po takich tulejach prosto na dół.
Musi być oczywiście piosenka, choć w tej animacji jakoś na nią nie narzekam. A teraz wróćmy do Maxa, który ma zostać mega zającem. Nie jest to proste, gdyż każdy mega zając ma umiejętność specjalną. Antek wysoko skacze, Luiza podróżuje daleko i wraca, a Eni jest szybka i zwinna. I teraz Max musi odkryć swoją mega zdolność, co mu w ogóle nie wychodzi. Wracamy do Leona. On jest teraz gdzieś w lesie i dzwoni do niego Cindy z numeru zaczynającego się plus 49, czyli niemiecki. Kręci się koło pułapki i oczywiście w nią wpada, bo jak inaczej. Przy czym kiedy wpada, to krzyczy przez jakieś pół sekundy, co wystarczyło, aby lisy go usłyszały. Zabierają go do domu i...
Nie jedzcie mnie! Jestem na kwarantannie!
Coś się ten żart zestarzał. Wiem, że film powstawał w czasach zarazy, wtedy była totalna panika i wprowadzenie lekcji online, na których i tak nic się nie nauczyliśmy, bo nauczyciele byli totalnie nieogarnięci.
Sprawdzę, słuchajcie, obecność, dobrze? Jeśli ktoś nie ma mikrofonu, to proszę, żeby się odezwał.
Więc, <clears throat> proszę Państwa, tutaj popatrzmy, największa...
Ja się zastanawiam, czy jakbyś wziął taska na te, jak one się nazywają, na
Ale to niech pan nie zakłóca mi wykładu.
Fire Elementale, nie? I on ma do zabicia 750 Fire Elementali.
Panie kolego,
I ciekawe, czy zalicza Mutant Fire Elementale, bo jakby zaliczał Mutant Fire Elementale, to zakurwiasz na drugiego taska na Mirai.
niech pan się wyłączy, bo pan przeszkadza mi tutaj.
W każdym razie nie wrzucajcie tekstów, które bardzo szybko umierają. Wracając, kiedy Leon miał już zostać ugotowany, dowiaduje się, że lisy chcą być wielkanocnymi lisami. W ten sposób nie ugotowały go, tylko coś tam zjadły i przyjęły Leona do swojej paczki, której ma już swój pomysł, czyli włamać się do góry Everest i ukraść wszystkie pisanki. Lisy popierają ten pomysł i w następnej scenie złota pisanka zmienia się na czarną pisankę. Zaraz, zaraz. Wydaje mi się, że między tymi wydarzeniami brakuje kilku kartek scenariusza. I ja naprawdę nie żartuję. Pokażę wam to w programie montującym. No dobra, jesteśmy w tym miejscu. Czas tutaj puścić to. Jak widzicie, między tymi wydarzeniami nie ma w ogóle cięć.
Coś tu jest chyba nie tak. Ale dobra, wracajmy do opisywania. Ale dobra, olać to. Następny dzień zające od razu zauważają, że jajko zmieniło barwę na czarną. Ale to nie jest jedyny problem. Max próbuje użyć znikacza i mu nie wychodzi. Nie dlatego, że źle to robi, bo znikacz nie działa u żadnego z nich. Przyczyną jest oczywiście energia złotej pisanki, która wygasła. Wracamy do Leona. On, jak już mówiłem, chce włamać się do góry Everestu. Zna tajne przejście. A teraz czas wrócić do zajęczej szkoły. Hermina organizuje zawody w umieszczeniu jaj bez znikacza. I wszystko by się udało, gdyby nie Max, który wraz z powstawaniem nowej części stracił kilkadziesiąt punktów IQ. Kiedy Luiza miała złapać jajko, on się wtrącił, co opóźniło umieszczenie jaja na szczycie wieży, a kiedy mieli już wygrać, wjechał na szczyt wieży na swoim motorze, który łamie prawo grawitacji i właśnie przez niego wszyscy przegrali. W tym czasie Lisy i Louis wtargnęli do jaskini, w której spadają jaja. Mieli wejść incognito, ale lisy nie mogły się powstrzymać przed zabraniem kilku jaj z linii produkcyjnej. Te kilka jaj zmieniło się na kilkadziesiąt, co zostało zauważone w końcu. Ale nie jest to ważne. Ważne jest to, że po długiej bójce z lisami jaskinia zaczęła się rozpadać. Przez to pokazuje się fragment obrazu zwanego Wzmacniacz Wielka Mocy, oznaczającego, że magia zaufania daje siłę. Oni widzieli tylko fragment. Kiedy jaskinia się bardziej rozpadła, my jako oglądający widzimy całość. I dzięki za spoiler w 25 minucie filmu. Jak ja was kurwa nienawidzę. Przez to, że jaskinia się rozpadła, kilka kamieni spadło na linię produkcyjną. Wracamy do lisów, a dokładnie do Ferdynanda, który potajemnie usłyszał, że Leon chce zrobić wielką jajecznicę. Próba udowodnienia niestety chuja dała. Lis nie może znaleźć odpowiedniego nagrania, więc jego matka mu nie wierzy. Ważną rzeczą jest jeszcze to, że góra Everestu znajduje się dość blisko zajęczej szkoły. Na tej górze mieszkają kury. No to ja już się spodziewam odcinka crossoverowego, który pojawi się kiedyś. A najlepiej kurwa nigdy. W każdym razie Max i Eni próbują podnieść wielki głaz, ale okazuje się, że wzmacniacz wielka mocy to ściema. Idą potem na dół i Max zaproponował pójście do lisów na zwiady. Bez znikacza to niebezpieczne, ale dowiedzieli się już, że do lisów dołączył Leon oraz co planuje, dzięki temu, że Ferdynand był w pobliżu i wszystko powiedział. Uciekli do zajęczej szkoły razem z Ferdynandem, który potem powiedział resztę.
Dowiadując się przy okazji, że Leon był kiedyś uczniem w zajęczej szkole, chociaż kogo to obchodzi. Urządzili mu miejsce do spania, to samo, w którym śpią zające. Tutaj niestety muszę powiedzieć, że druga część posiada cięcia budżetowe, ponieważ w pierwszej części postacie miały dwa ubiory, codzienny oraz ten do snu. Tutaj widać, że twórcy mieli na to wyjebane i postacie nie zmieniają ubrań, nawet do snu. Kiedy nastaje nowy dzień, lis budzi się i przeszedł na weganizm. Udało mu się. Następnie Max oraz Ferdynand mają zadanie naprawić linię produkcyjną, co im nie wychodzi, bo nie znajdują wspólnego języka, więc postanawiają działać osobno, co w sumie się udaje. Lis zrobił taką wyrzutnię, tylko potrzeba tutaj jakiegoś wzmacniacza, czyli na przykład motoru, który obaj muszą wnieść na górę. Na początku było dobrze, ale potem motor spadł na nich, a oni dali radę go wyrzucić do góry za pomocą własnych rąk. Następnego dnia oni podłączyli motor do tej wyrzutni. Po paru poprawkach udało się zrobić tak, aby jaja trafiały w czerwony koc, który teraz trzeba unieść. Posłuży do tego kamień, który Max i Ferdynand podnieśli, co by oznaczało, że wzmacniacz Wielkamocy jednak działa. Ale tylko wtedy, gdy zając i lis ufają sobie oraz wierzą w tą umiejętność. Oczywiście utrata kilkudziesięciu punktów IQ w jeden film w przypadku Maxa to pikuś. Ferdynand stracił kilkadziesiąt IQ w 10 minut, gdyż wypadła mu z kieszeni mapa, a on postanowił ją ukryć oraz uciec, aby potajemnie usunąć pułapki. No i pech chciał, że w tym momencie górę Everest zaatakował Leon wraz z lisami. Max wymyślił, że można zaatakować ich farbami, co faktycznie podziałało, gdyż farba jest śliska, więc powoduje, że nie da się złapać tego miejsca przepychaczem. Ferdynand za to wrócił i faktycznie zaatakował ich farbą, tylko że trafił za wysoko i Eni się pośliznęła, a jeden z lisów spadł na dół, ciągając całą resztę, spadając razem z Eni, co sprawiło, że została porwana. Stąd Max poszedł do lisów, żeby ją odbić. Kiedy jeszcze Leon jest poza domem, Ferdynand wpadł na ten sam pomysł i działają jak zespół. Ferdynand odwrócił uwagę lisów, a Max uwolnił Eni. Jak ją już uwolnił, Ferdynand pokazał się, a potem pokazał się Max i obaj byli w stanie popchnąć wielką belkę, która potoczyła się naprawdę mocno, blokując drzwi. Potem wszyscy byli szczęśliwi, ale to nie happy end, ponieważ wlatuje Leon razem z lisami na dronie. Każe im przyczepić wielki kosz z jajami do drona i oszukuje nie tylko zające, ale również lisy, ustawiając cały kosz nad złotą pisanką. I tak, chce ten kosz upuścić, ale nie wie o wzmacniaczu Wielkamocy.
Jak na pewno pamiętasz, dwuosobowy wzmacniacz ma dużą moc, ale trzyosobowy złapie ciężki kosz w powietrzu. Ale to nie tylko to. Złota pisanka odzyskała swój złoty kolor. Mało tego, Leon próbował uciec, ale lisy są dość szybkie. Złapały go i został wyrzucony z zajęczej szkoły. Na koniec Ferdynand został lisem wielkanocnym, a przy okazji znikacz wraz z odzyskaniem koloru pisanki znowu zaczął działać. Święta dzięki temu ocalone, Leon odzyskał swój motor, a do tego Ferdynand opanował zdolność ukrytego znikająca. Koniec. Okej, oto była właśnie druga część, o którą tak naprawdę nikt nie prosił. Mało tego, wraz z powstawaniem nowej części twórcy zrobili z głównego bohatera totalnego debila. No po prostu brawo! A przy okazji życzę wesołych świąt i smacznego jajka.